Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Kulturalnego Bloku Lokalnego. Tym razem znajdujemy się w przystanku Pruszków, gdzie będziemy rozmawiać ze specjalnym gościem, który przyszedł do nas ze specjalną książką, którą niedawno udało mu się napisać. Oczywiście mówimy o książce Anna oraz inne klubowe opowiastki, a głównym bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Sławomir Zygmunt. Wypisałem sobie muzyk, pisarz, dziennikarz, ale przede wszystkim artysta, który swojego czasu tworzył bohemę artystyczną w, znany, w znanych wszystkim hybrydach. Ale zanim porozmawiamy o, o tym klubie, e, chciałbym się dowiedzieć, jak zaczęła i jak wyglądał proces twórczy w stanie wojennym i w P R L-u. E, jakby pan to porównał z dniem dzisiejszym?
To znaczy, ale z tym, co się teraz dzieje, tak?
Tak, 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 dokładnie.
No, w tej chwili jednak był moment taki, że imprezy się odbywały. W zasadzie to, no, czego dowodem jest ta impreza, chociaż w maseczkach, czy na, wy w maseczkach, ja bez maseczki, ale jednak imprezy się odbywały. Od jutra zdaje się już tych imprez w ogóle nie będzie, zwłaszcza tych kulturalnych. Natomiast w stanie wojennym było tak, że najgorszy, najgorsze było to pierwsze, ten rok pierwszy, czyli od grudnia osiemdziesiąt jeden, no powiedzmy do października, listopada osiemdziesiąt dwa. Ale już w osiemdziesiątym drugim roku właśnie jesienią hybrydy znowu zaczęły, e, zaczęły pracować. Oczywiście nie na pełny gwizdek, trzeba było mieć zgodę na imprezę. Odbywały się, dyskoteki nawet już zaczynały się odbywać, ale tylko, tylko za, za zgodą. Trzeba było pisać specjalne pisma. E, Powiem taką dosyć zabawną historię, że na przykład jak robiliśmy dwudziestopięciolecie hybryd w osiemdziesiątym drugim roku, właśnie w grudniu, gdzie no, cała śmietanka kulturalna ówczesnej Warszawy się pojawiła. I ci, którzy byli związani z hybrydami wcześniej, z tymi starymi hybrydami na Mokotowskiej, i oczywiście z tymi hybrydami, które e, ruszyły na nowo w siedemdziesiątym siódmym roku pod nowym adresem, ale też inni artyści. To powiem, e, powiem Państwu, że e, żeby impreza się odbyła, siedziało trzech milicjantów <laughs> dosłownie przy scenie, dwóch z przodu, jeden z tyłu.
Normalnie z pałami, oczywiście bez karabinów, ale w, w, czapka z tym, z tym pod, pod, pod dachem, jak to się mówi, czyli, czyli, czyli na służbie byli. Na służbie byli. Myśmy oczywiście tam jakąś herbatkę e, <laughs> podali, to oni bardzo grzecznie, kulturalnie odpowiedzieli, że dziękują, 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 że są na służbie takie, że nie mogą.
Są na służbie.
Ale tak było.
Współpracę z hybrydami, tak jak wyczytałem, rozpoczął pan mniej więcej w osiemdziesiątym pierwszym roku, ale też mam jedyne pytanie, które w zasadzie odbiega od tego okresu lat osiemdziesiątych. Czym zajmował się pan wcześniej?
Wcześniej studiowałem, natomiast no, miałem przerwę taką troszkę w życiorysie też, ponieważ no, wylądowałem w straży pożarnej właśnie, właśnie wtedy. Natomiast jak te hybrydy na nowo ruszyły, no to ja pracując w stra- mówiąc krótko, no, chcieli mnie do wojska wziąć za, za śpiewanie na y, strajkach po prostu. Udało mi się uciec do straży pożarnej, bo wtedy było można. Nie ukrywam, że ktoś mi pomógł, no inaczej bez tak zwanych pleców to raczej bym nie miał szansy, żeby tam się dostać, a, a wylądowałbym w Golędzinowie gdzieś po prostu na jakimś poligonie i tupał. Więc to było rozwiązanie dla mnie bardzo, bardzo korzystne, ponieważ ja pracowałem tam dwadzieścia cztery godziny, a czterdzieści osiem miałem wolnych. I jak hybrydy ruszyły jesienią osiemdziesiąt dwa, to ja w te wolne dni mogłem tam chodzić i już zacząć działać, no i trochę grać nawet już.
Hybrydy to od zawsze klub powiązany, wydaje mi się, z Uniwersytetem Warszawskim i chyba od tego nie możemy odbiec. Stąd moje pytanie, bo wiemy, że pan jest absolwentem. Jak wyglądały pana początki z klubem i kto do klubu pana przyciągnął?
To znaczy ja, tak jak w książce chyba nawet o tym wspominam, to był osiemdziesiąty pierwszy rok i zaprosił mnie do studia piosenki Lucjan Wesołowski, Lucek Wesołowski, z którym poznałem się wcześniej, w siedemdziesiątym dziewiątym roku, czyli dwa lata wcześniej, na takiej pięknej imprezie spotkania zamkowej Śpiewajmy Poezję. Ja już wtedy grałem, byłem młodym chłopakiem, grałem, pisałem nawet jakieś swoje teksty z harmoniką, ustną właśnie tak pod Dylana, którym byłem zafascynowany już wtedy. Cohena wtedy też odkrywałem. W ogóle on był wtedy też odkrywany u nas w Polsce. I, i, czyli taki, taki folk z elementami bluesa, trochę poezji, taka mieszanka. I pojechałem do Olsztyna na tę wspaniałą imprezę i tam y, zaprezentowałem y, wiersze Krzysztofa Kamila Baczyńskiego z moją muzyką. Y, I Lucjan Wesołowski, już człowiek z pewnym stażem muzycznym, muzyk. Bardzo mu się... I, i, no multi, tak, bo on grał tam na wielu instrumentach, to się potem oczywiście okazało.
Multiinstrumentalista.
On, on wtedy występował w zespole Nataszy Czarmińskiej, takiej znakomitej, e, kapitalnej wokalistce, piosenkarce, e, która W stanie wojennym wyemigrowała z Polski do Francji, ale wtedy oczywiście była i ona tam miała jako gwiazda tegoż festiwalu występ. I Lucjan podgrywał, ale chodził też na przesłuchania konkursowe. Zobaczył takiego amatora, powiedzmy sobie wtedy jak ja, ale bardzo mu się spodobało to, co ja zaprezentowałem i powiedział mi, słuchaj, e, robię w hybrydach studio piosenki, może byś przyszedł. Ja mówię, no marzę o tym, super sprawa w ogóle. Ale Lucjan <laughs> przez dwa, dwa lata się do mnie nie odezwał. Lucjan był takim obieżnym światem, on ciągle gdzieś jeździł, ciągle go gdzieś zapraszano, wyjeżdżał z, tymi, z tym swoim wielkim plecakiem, z tymi gitarami, sitarami, instrumentami, mandolinami. I, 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 i nagle zadzwonił do mnie w osiemdziesiątym pierwszym roku i mówi, słuchaj, e, chciałbym, żebyś jednak przyszedł. Ja mówię, Lucjan, ale dlaczego się nie odezwałeś dwa lata temu? On mówi, wiesz, trochę zajęty byłem. O, taki Lucjan.
Hybrydy w tamtych czasach to w zasadzie elita polskiego artyzmu. To chyba, chyba, chyba Warszawa i Kraków, tak oczywiście, ale
No, Warszawa i Kraków, no Gdańsk oczywiście, ale Gdańsk, Gdańsk oczywiście też, tylko Gdańsk myślę, że wtedy w mniejszym stopniu. Warszawa i Kraków raczej.
Warszawa i Kraków, ale patrząc tutaj patriotyzmem lokalnym, jako Mazowszanie, e, trzeba powiedzieć, zaznaczyć tę Warszawę.
No tak. Warszawa, stawiamy na Warszawę, stawiamy na Warszawę.
Warszawa, tak, stawiamy na Warszawę. E, zapewne spotkał pan tam wiele wybitnych osób. I, i, teraz, i teraz pytanie, bo Wojtek Młynarski jest związany nierozłącznie z Pruszkowem, chociażby, z Pruszkowem, chociażby przez to, że kończył naszą szkołę, która znajduje się niedaleko stąd, Liceum Ogólnokształcące imienia Tomasza Zana, więc też kolejna wybitna postać literacka.
No tak, tak, ja powiem, no proszę. No.
E, proszę powiedzieć, e, czy udało się panu współpracować z panem Wojciechem Młynarskim?
No absolutnie, ja powiem tak, że Wojciech Młynarski, Agnieszka Osiecka i, i, i jeszcze kilka innych osób, oni mnie przyjmowali potem do Związku Twórczego, do ZAiKS-u i do Zakru, bo to trzeba było mieć, trzeba było tam swoje teksty złożyć, prawda, żeby zostać tak zwanym artystą, no w cudzysłowie dyplomowanym, no bo to, ale to było takie nominowanie jakby na, na, na to, że jesteś artystą. Przy, przyjęty byłeś w poczet Związku Twórczego, który potem się tobą opiekował, zajmował, pomagał ci oczywiście. I Wojtek Młynarski, ja go poznałem właśnie w hybrydach, poznałem Agnieszkę Osiecką w hybrydach. Ja ich poznałem też oczywiście dzięki temu, oni tam oczywiście występowali, przychodzili, ale też dlatego, że w osiemdziesiątym trzecim roku, kiedy już było można, reaktywowałem taką bardzo fajną imprezę w hybrydach, ogólnopolski przegląd piosenki autorskiej O P P A.
To było następne pytanie, ale możemy, możemy już o tym opowiedzieć, bo uprzedził pan troszeczkę.
<laughs> Dobrze, O P A, bo to jest ważne. I ja ich zapraszałem do jury, tych wspaniałych artystów właśnie. Przemka Gintrowskiego, z którym się też miałem okazję wcześniej
Też wybitna postać.
poznać. Bardzo się lubiliśmy z Przemkiem i jego zapraszałem, Agnieszkę Osiecką, Jonasza Koftę, wspaniały poeta, wspaniały w ogóle artysta. I Wojciech Młynarski, to ta taka yy, trójca plus Gintrowski, no czwórka takich naprawdę wspaniałych artystów, którzy wtedy no, bardzo byli związani z, z hybrydami.
A czy jest jakaś postać arty- związana z artyzmem, która zrobiła karierę po, po przeglądzie, która panu zapadła w pamięć, a może tak.
To znaczy, no, tych, tych muzyków było, było wielu. No, jest tutaj chociażby też mieszkaniec waszego wspaniałego miasta Antoni Muracki, Tolek Muracki, który no, też rozpoczynał w hybrydach. On trochę wcześniej zaczął, bo jest trochę starszy ode mnie, ale mimo tego ja go zawsze do hybryd zapraszałem. Myśmy się poznali trochę wcześniej. Później jak organizowałem O P P i inne imprezy, bo ja się też tym zajmowałem w hybrydach, to Tolek zawsze był i grał swoje piękne, piękne, piękne teksty. Zresztą najnowszą płytę, którą nagrałem, e, która ukazała się miesiąc temu, Wódeczko, Wódeczko, to na tej płycie w większości to są teksty Tolka Murackiego. Ja zresztą jego teksty śpiewam już prawie od no, trzydziestu ośmiu lat, <laughs> myślę gdzieś, więc już trochę czasu upłynęło. Wódeczko, wódeczko, co rozjaśniasz światy, mogłabyś swe wdzięki rozłożyć na raty, lecz ty jesteś pani zachłanna i głodna, trzeba z tobą wypić, trzeba wypić do dna. Była też grupa oczywiście artystów innych wspaniałych, cudownych. Oni z całej Polski na tę imprezę przyjechali, bo to w tamtych czasach była obok festiwalu piosenki studenckiej w Krakowie, no myślę, naj, najlepsza impreza. Tak Przemek Gintrowski mówił, ale nie tylko on. Osiecka też tak mówiła. Młynarski podkreśla, podkreśla, że ta impreza jest niepowtarzalna właśnie.
Skoro mówimy o Przemysławie Gintrowskim, to mam pytanie, czy ja je trochę, trochę wystylizuję, ale czy miał pan przyjemność na przykład grania ze Świętą Trójcą, czyli Łapiński, Gintrowski, Kaczmarski?
To znaczy nie, ja powiem szczerze, że ja chodziłem oczywiście na ich koncerty jako, jako młody chłopak, między innymi na słynnych Murach byłem w Teatrze na Rozdrożu, który w osiemdziesiątym pierwszym roku, w osiemdziesiątym jeszcze został zlikwidowany, bo oni te mury e, zaczęli grać w, osiemdziesiątym, w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Ja byłem wtedy bardzo młodym chłopakiem, ale chodziłem już, interesowałem się bardzo tego typu imprezami i chodziłem ciągle na, na tego typu koncerty. Natomiast, e, z, czyli z Trójcą nie grałem, bo jak wiemy, Jacek w osiemdziesiątym pierwszym roku, wyje-, oni w trójkę wyjechali, Jacek został w, w tej Francji, oni wrócili, mówię Łapiński i Gintrowski. Ale była taka dos-, do, dosyć fajna sytuacja w osiemdziesiątym trzecim roku na Uniwersytecie Warszawskim, zresztą w Audytorium Maximum słynnym. E, był koncert Przemka i Łapińskiego i ja miałem okazję, Przemek zaprosił mnie po prostu, żebym ja otwierał ten koncert, żebym ja właśnie zagrał kilka swoich piosenek, potem ich zapowiedział i tak się stało. I to było, pamiętam, no, No, niesamowita to była sytuacja, którą tyle lat ja ciągle mam ją w głowie. No, tłum ludzi, oczywiście stali ludzie, wszystkie miejsca zajęte na tej antresoli, na, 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 na dole. Ludzie stali, siedzieli wręcz pod tą sceną, bo to był taki czas, no, kiedy, kiedy ludzie, zwłaszcza ludzie młodzi, no, na imprezy po prostu chodzili, a jeszcze na Gintrowskiego, no to już w ogóle były zawsze tłumy.
Jest jedna osoba, jeden artysta, który wywołał w panu miłość do muzyki i poczuł pan wtedy, że właśnie to chce robić?
To znaczy, tak, no ja już na, na początku wspominałem, to był, to był myślę, Dylan jednak. Jak y, Dylana, w Dylanie się zakochałem od momentu, kiedy byłem nastolatkiem i obejrzałem film, on był u nas na polskich ekranach, na pewno Państwo go znacie. Słynny western Sama Peckinpaha, Pat Garrett i Billy Kid. I jak zobaczyłem ten film, jak usłyszałem te jego piękne ballady, a on jeszcze tam grał w ogóle, niedużą rolę, ale grał, to mówię, kurza twarz, ależ to jest piękne, proste, bo to Dylan nie był jakimś wybitnym gitarzystą, jak wiemy, natomiast teksty, sposób śpiewania, harmonika ustna na elektryczną.
Chociaż później zmiana gitara, zmiana gitary na elektryczną prawie, prawie zabiła jego karierę w pewnym momencie.
To znaczy taki moment był, ale to był tylko taki moment. Tam chodzi oczywiście o ten słynny festiwal folkowy w Newport, ale to nie będziemy o tym mówili.
Tak, tak, tak.
Natomiast jak obejrzałem ten film, to po prostu się zakochałem w Dylanie. I to jeszcze to się tak fajnie zbiegło, że, że pożyczyłem od mojego kolegi, wspaniałego gitarzystę Marka Balaszczuka, starszego ode mnie od kilka lat, ale ja właśnie do niego przychodziłem i on był zakochany w bluesie, w Zeppelinach i jakby ja u niego tego bluesa słuchałem jako taki nastolatek. Chodziłem grać, uczyć się gry na gitarze klasycznej do Pałacyku Szustra w Warszawie i, i, a wieczorami wpadałem do Marka Balaszczuka i on mi puszczał Breakoutów, płytę słynną blues i w ogóle Claptona i tych innych wspaniałych bluesmenów. I to było dosyć zabawne, bo ja tutaj w domu ćwiczyłem jakiegoś Bacha, a <laughs> słuchałem, słuchałem bluesa. To było fajne. I potem, i potem nagle wskoczył ten Dylan. I jak odkryłem tego Dylana, to właśnie Marek mi zaraz płyty z Dylanem pożyczy, bo on miał te płyty. Ja sobie je przegrałem na magnetofon. Oczywiście wtedy były magnetofony kasetowe, jak pamiętacie, albo i nie szpulowe. Ja miałem szpulowy Z K sto czterdzieści, czterościeżkowy i sobie tego Dylana tam od razu ze trzy płyty nagrałem i już w domu zacząłem go grać. Zacząłem go grać. I harmonijeczka ustna, i już zacząłem sobie ćwiczyć. I tak to się zaczęło. A potem Cohen też spore wrażenie na mnie wywarł, ale pierwsze trzy płyty, potem też, te następne są też dobre, to nie to, że ja je krytykuję, ale największy wpływ wywarły na mnie trzy pierwsze płyty Leonarda Cohena.
Powiedzieliśmy o Cohenie. Mam takie pytanie, może trochę kontrowersyjne, ale jeżeli już przyznajemy komuś z dwójki, wiadomo, że Dylan dostał tą nagrodę, literacką Nagrodę Nobla, to komu dajemy?
Tak, tak.
Cohenowi czy Dylanowi? Bo moim zdaniem Cohen chyba był trochę lepszym pisarzem. Zresztą to wynika z backgroundu, bo on zaczynał od pisania krótkich powieści, tak?
On nie, on, on nie, on w, w ogóle od wierszy zaczynał, on był, on był poetą, potem też zaczął pisać takie właśnie opowiadania, nawet takie mi, mikropowieści. Napisał kilka, one zostały przetłumaczone, ale dopiero w, chyba w dziewięćdziesiątych latach na język i wydane u nas w Polsce. Natomiast on w ogóle od, od wierszy zaczynał, on był poetą. On karierę tak naprawdę zaczął w wieku trzydziestu lat dopiero i mm, dzięki piosence Zuzanna, którą uwielbiam, kocham, i ja też praktycznie zaczynałem, jeśli chodzi o Cohena, od tego utworu właśnie. No, jak usłyszałem tę piosenkę po raz pierwszy, to tak jak z Dylanem, to od razu się w niej zakochałem. Od razu się jej nauczyłem grać i śpiewać. W tłumaczeniu polskim Macieja Zembatego i Macieja Karpińskiego. Oni najlepsi byli, jeśli chodzi o, o Cohena u nas.
Czy ich, ich wersja In My Secret Life, w Tajnym Życiu mym jest, uważam, że jedną z najlepiej przetłumaczonych piosenek w, w historii.
Tak, abso- a, a, absolutnie. Oni zresztą, no mówię, no bo potem, potem inni zaczęli, oni byli pierwsi też zresztą, potem oczywiście byli inni, cała masa różnych autorów, którzy, poetów, którzy tłumaczyli Cohena, ale według mnie najlepiej to zrobili właśnie ci dwaj panowie, czyli no Maciej Karpiński i Maciek Zembaty, którego znałem zresztą i też go zapraszałem do Hybryd i też występowaliśmy razem na, na kilku koncertach z Maćkiem Zembatym. No świętej pamięci, on już od lat nie żyje niestety.
Niestety. Mówiliśmy o przeszłości, a teraz nawiążmy może do przyszłości, a raczej powiedziałbym teraźniejszości. Muzyka trochę się zmieniła, wyewoluowała. W zasadzie jesteśmy w stanie jeszcze bardziej upiększyć, ewentualnie zdegradować, bo to jest ten industrialny rytm, teraz bardzo popularny dźwięk za pomocą komputera.
Tak.
Jak pan się na to zapatruje? Bo wydaje mi się, że chyba hip-hop wiedzie prym póki co w Polsce, przynajmniej Olis, tak? Czyli, czy, czyli ranking sprzedaży na to wskazuje i to te, te utwory też na YouTubie mają najwięcej odtworzeń.
No tak, chociaż z kolei wracają też dawne gwiazdy, notabene jak Kazik, no, który też tam w hybrydach przez moment grał.
No i też, te, też niektórzy krzyczą, że Kazik był pierwszym raperem, więc...
No tak, no o, właśnie. Z kolei y, też nie wspominałem, bo padło pytanie o tych artystów y, z hybryd, no wtedy w osiemdziesiątych latach, wspaniałych, wielkich. Wymieniliśmy tę wspaniałą trójkę, czyli, czyli Jonasza Koftę, Agnieszkę Osiecką i Wojtka Młynarskiego, no ale też byli młodzi artyści, w moim wieku nawet, trochę młodsi ode mnie, którzy, którzy tworzyli tą scenę alternatywną, tą scenę rockową, punkową wręcz. I tutaj należałoby podać Roberta, wymienić Roberta Brylewskiego, znakomitego muzyka, w ogóle no, fantastyczny człowiek. Myśmy się bardzo lubili, chociaż myśmy kompletnie inne rzeczy grali. A myśmy się lubili, on na moje koncerty przychodził, ja chodziłem na ich koncerty, który w osiemdziesiątym trzecim roku założył zespół Izrael, a wcześniej oczywiście był słynny zespół Kryzys, Brygada Kryzys później, no i ten Izrael, czyli pierwszy zespół grający w Polsce muzykę reggae, taką autentyczną.
Muzyka reggae. Robert Brylewski i Paweł Kellner-Rozwadowski, który niestety zmarł i to zmarł w tym tygodniu. Postać też e, bardzo ciekawa, e, związana właśnie z tą sceną alternatywną, undergroundową w hybrydach. Myśmy się wszyscy znali, lubili i oni byli fantastyczni. A teraz przeskakując do pana pytania, to powiem tak, ja za, za rapem specjalnie nie przepadam. Ja w ogóle uważam, że Dylan niektóre utwory już rapował, bo on w zasadzie tak, to była taka melorecytacja przecież w niektórych utworach. On nie miał wielkiego głosu, więc on w zasadzie to ten tekst tak, a, tak troszkę go podawał. E, oczywiście sobie żartujemy w tej chwili, natomiast y, niespecjalnie słucham, powiem szczerze. Ja nie wiem, może, może siedzę ciągle w tych, w tych starych jednak artystach.
To może inaczej, czy, czy, czy tak jak pan zakładał, czy tak jak pan zakładał, będąc e, studentem, e, na pewno pan myślał o tym, bo chyba bo wydaje mi się, że każdy muzyk o tym myśli, jak muzyka będzie wyglądała za powiedzmy te dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, czterdzieści lat do przodu. E, czy myślał pan, że pójdzie to w tę stronę, czy może jednak zakładał pan, że raczej utrzymamy się dłużej przy czymś, co dzisiaj, dzisiaj nazywamy muzy- muzyką bardziej klasyczną, bardziej, oczywiście nie mieszając w to prawdziwych muzyków klasycznych, ale rzeczywiście Jacek Kaczmarski chociażby jest tak jakby klasykiem polskim, tak?
No znaczy tak, ale, ale, to, ale, to tutaj, ale tu rozmawiamy o, w tej chwili jakby o piosence tak zwanej autorskiej, poetyckiej, literackiej.
Więc stąd też tę tą terminologię dobrałem.
To tak, ja, ja jestem jej wierny. Natomiast jeśli chodzi o to, co mówiłem wcześniej, ta płyta moja ostatnia, Wódeczko, Wódeczko, z tekstami Antoniego Tolka Murackiego, to to jest, tam są teksty poetyckie niesamowite, bo Tolek jest wspaniałym poetą, pisze kapitalne teksty, natomiast muzyka jest już właśnie inna, dlatego że no ja tutaj sięgam trochę i do bluesa, i do muzyki klasycznej, i do rocka, i do właśnie piosenki takiej autorskiej, literackiej, więc jakby taki trochę miszmasz. Rapu tam nie ma, chociaż są, myślę, utwory takie, które też są taką melorecytacją, ale nie nazwałbym tego muzyką rapową.
Bardzo dziękuję za ten szalenie ciekawy wywiad. Dowiedziałem się wielu <laughs> rzeczy i na pewno zostanie to ze mną. Książkę na pewno nadrobię, bo nie miałem, nie miałem okazji przeczytać całej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie w takim razie i kłaniam się.
Z tego miejsca żegnamy się również z Państwem. Do zobaczenia.